Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie ze swojego gabinetu w Centrum Masaży i Szkoleń OSHIN z Bydgoszczy. I dzisiaj chcę poruszyć temat, który ostatnio jest bardzo żywy na różnych grupach, ale i w różnych dyskusjach pomiędzy masażystami, pomiędzy terapeutami, ale zarówno i wśród klientów i pacjentów. Pytanie podstawowe, czy masaż powinien boleć? I tutaj odpowiedzi jest bardzo wiele. Moje odpowiedzi i tezy, które wysnułam i o którym Wam opowiem, pochodzą z mojego doświadczenia, tak? Nie są żadną naukową wiedzą wyciągniętą z książek, natomiast ja mówię Wam typowo ze swojego doświadczenia. I możecie, ale wcale nie musicie się z tym zgadzać. Chciałam powiedzieć po prostu na ten temat swoje zdanie, ponieważ mam kilkunastoletnią praktykę z pracy z ciałem i zarówno w masażach relaksacyjnych, jak i terapeutycznych, terapiach również głębokich, tak, masaży głębokich, ale i przez ten czas miałam możliwość spotkania najróżniejszych klientów, pacjentów, tak, i gabarytowo, i pod względem typu, tak, budowy ciała, pod względem bólu, czy tego, jak reagują, tak, na dotyk, jaki mają poziom tego bólu, to moja odpowiedź na to pytanie jest i tak, i nie. Bo zacznijmy od podstawowego pytania, czym jest ból? Czym jest ból? Bo dla niektórych ból jest wciśnięciem mocniejszym kciuka lub złapaniem, tak, mocniejszym za kończynę, tak, czy za mięsień, po czym może pojawić się siniak. Dla innych jest to wbicie łokcia konkretnie, tak, a dla jeszcze innych porządny masaż kołkiem i młotkiem. Nie wiem, czy widzieliście, krąży po internecie taki film, bardzo mnie on rozbawił, bo naprawdę wygląda to jak tortura, natomiast okazuje się, że chodzą ludzie na takie tortury, sprawiają im one ogromną przyjemność i cieszą się powodzeniem wśród tych, którzy lubią mocny masaż. I teraz, co to znaczy mocny masaż? Oczywiście można rozgraniczyć to na część terapeutyczną, czyli wówczas, kiedy nie mamy wyjścia, tak, i musimy zastosować kilka głębokich technik, które dla jednych będą torturą, a dla innych przyjemnością. Oraz masaż, który chcemy potraktować indywidualnie, żeby osobę odprężyć. I tutaj musicie wiedzieć, że w zależności od tego, na co chcecie podziałać, czy na układ nerwowy, czy na układ mięśniowy, tak, czy na psychikę, czy chcecie wyciszyć tą osobę, czy chcecie się Poczuć, żeby poczuła się zaopiekowana, czy żeby się odprężyła. Jakie ta osoba ma doświadczenie z bólem, jaki ta osoba ma próg bólu, czym dla niej jest ból, bo to, czym on jest dla Was, będzie zupełnie czym innym niż jest dla osoby, która do Was przyjdzie. Możecie mieć w ciągu dnia 3 pacjentów, klientów, którzy zupełnie inaczej będą reagować na ten sam dotyk, na ten sam nacisk na tkanki, na mięśnie, jak również na te same techniki. Zupełnie inaczej. Dlatego najważniejsze w profesjonalnej pracy masażysty, czy również terapeuty, jest podejście indywidualne. Ja wiem, że większość terapeutów nie lubi masować. Oni chcą od razu przystąpić konkretnie do pracy, do głębokiego masażu, do roztarcia, do rozciągnięcia. Tylko nie na każdego niestety podziała to właściwie. Podobnie jak nie każdy lubi mizianie. Chociaż z mojej praktyki widzę, że osoba, która mówi, że lubi mocny masaż, tak naprawdę terapeutycznym będzie dla niej masaż delikatny. A osoba, która robi lekko, taki troszeczkę mocniejszy, pobudzający cały organizm masaż i mięśnie, będzie również dla niej bardziej terapeutyczny. Ale my chcemy słuchać potrzeb naszych klientów. Natomiast to, co oni mówią i to, co oni myślą, że potrzebują oni i ich ciała, nie zawsze zgadza się z tym, co pokazuje Wam ciało osoby, która już leży na stole, na łóżku. I tutaj dla Was jest to trening, ogromny trening uważności i przede wszystkim doświadczenie i lata pracy. Kiedy widzicie, jak mięsień się broni, jeżeli robicie mocny masaż, bo osoba, ona życzy sobie po prostu mocny masaż, bo ma takie przekonanie, że tylko mocny masaż pomoże, to waszym zadaniem, a wy widzicie z kolei, że osoba się spina, kurczy, nie wpuszcza was te ciało, a wy na siłę walczycie z mięśniem, tak, który się stawia, to musicie wyedukować tą osobę, oczywiście najpierw siebie i powiedzieć jej, dlaczego nie powinniście robić jej tego głębokiego masażu, ponieważ jej ciało się stawia, tak, tej osoby. Dopiero masaż, który rozgrzeje mięśnie, tkanki, dopiero kiedy układ nerwowy, kiedy ciało nauczy się, co to jest rozluźnienie, co to jest relaks, bo ciało nie wie, ono nie wie, nasza głowa wie, nasza psychika wie, nasze palce, tak? To, co nas nauczono, to, co wyczytaliśmy, my to wiemy. Natomiast ciało tego nie wie. I obserwujecie przy masażu, podczas masażu uważnie, czy te ciało was wpuszcza do głębszej techniki, czy nie.
I to, że osoba chce masaż kołkiem czy masaż łokciami, a widzicie, że ciało się całe stawia i Was nie wpuszcza, to będzie cały czas walka z wiatrakami. I owszem, klient będzie zadowolony i będzie do Was wracał, bo będzie cały czas potrzebował coraz mocniejszych technik. Ale czy to będzie miało wpływ terapeutyczny na ciało? Nie. I teraz od Was zależy, czy chcecie mieć stałego pacjenta, który zawsze będzie przychodził po coraz mocniejsze techniki, bo będzie tak uważał, że tak potrzeba, czy będzie Wam zależało, żeby zrobić z tą osobą troszkę dłuższą sesję, ale poprzez masaż dojść do tych głębszych technik. I ta osoba być może na rok albo na pół roku już do Was nie wróci, bo jej pomożecie, po prostu jej pomożecie, ale przyprowadzi kolejną osobę. I to jest bardzo ważne, ta uważność, ta wiedza nie tylko książkowa i teoretyczna, że dobry masaż jest taki, który musi być mocny i rzeczywiście na drugi dzień osoba się czuje, jakby walec po niej przejechał, tak? Ale czym jest masaż relaksacyjny i delikatny masaż? Nawet masaż piórkiem się śmieją, tak? Bo osoba mówi, ja nie lubię miziania. Zobaczcie, bardzo często też jest z mojej takiej pracy, bardziej też terapeutycznej, coachingowej, zauważyłam, że niektóre ciała, które mają różną historię z dzieciństwa chociażby, tak, czy z wieku szkolnego, odłączyły się od czucia. I to, żeby poczuć masaż, rzeczywiście potrzebują bardzo mocnego dotyku. One wtedy czują. I tutaj jakby już nic nie poradzicie, bo rzeczywiście nie pomożecie takiej osobie delikatnym masażem, skoro ona jest odłączona od czucia. Natomiast musicie mieć już tą wiedzę i przede wszystkim porozmawiać, przeprowadzić dłuższy wywiad z klientem, z pacjentem, nie tylko o to, co jest, gdzie boli, ale troszeczkę poznając jego historię, czy uprawia sporty, jakie sporty uprawia, czy mocne, czy jakie zabiegi sprawiają mu ból, czy to mu sprawia przyjemność, czy on przyszedł po przyjemność i po relaks, czy przyszedł po ból, czy przyszedł po to, że chce poczuć, tak, te dociśnięcie. I znowu od Was zależy, na jakim etapie jesteście i na jakim etapie chcecie mu pomóc. Czy spełnić jego oczekiwanie, bo wiecie, że no, nie ma sensu edukować go o słuszności Waszej tezy i Waszej pracy z ciałem i Waszego doświadczenia. Czy chcecie właśnie go wyedukować i powiedzieć, po tym masażu sprawdzę, zobaczę i powiem Pani, Panu, co należałoby dalej zrobić. I tutaj oczywiście też zależy od wachlarzu możliwości, które posiadacie, od wachlarzu wiedzy, od wachlarzu szkoleń, które przebywacie. Natomiast Jakkolwiek technika, która jest wykonana mocniej, może być wykonana lżej. Technika, która jest wykonana lekko, może być wykonana mocniej, poprzez zaciśnięcie pięści, poprzez pracę tak kostkami czy piąstkami, poprzez mocniejszą pracę kciukiem. Ale jeżeli ten ruch jest mocny, kolejna rzecz bardzo ważna, on powinien być wolny. Nie możemy robić szybkich, mocnych ruchów, bo wówczas naprawdę ciało i układ nerwowy i mięśniowy szaleje, zaciska się. Nie pomożecie tej osobie. Poprzez spokojny masaż, nawet jeżeli on jest mocny, pozwolicie, że ciało przyzwyczai się do tego, że chcecie wejść troszeczkę głębiej. Ciało jest bardzo mądre, jest ogromnie mądre, ma swój układ nerwowy, który po prostu wie, który się też broni. To tak, jakbyście chcieli zrobić od razu szpagat, tak? Kazali usiąść osobie albo sami usiedli i naciskali ją na siłę, żeby zrobiła szpagat. Można, ale można zrobić krzywdę. Tak samo takim silnym, mocnym masażem ciału, które nie jest przygotowane, można zrobić krzywdę. Bo ja również w swojej praktyce spotkałam się z opinią, że wiesz co, ja nie przyjdę na masaż, bo masaż mnie boli. Ja nie chcę już w życiu więcej bólu, ja już tego bólu doświadczyłam, doświadczyłem dosyć. Ja wolę się przytulić, ja chcę być zaopiekowana, okryć się kocykiem, ja chcę coś delikatnego, bo ja nie chcę bólu. Dlatego są również takie osoby, wyobraźcie sobie, że są. Nie wszyscy chcą mocny masaż, naprawdę. I ja wówczas mówię, to przyjdź na bardzo delikatny masaż relaksujący, taki odprężający, rozluźniający. I dopiero ta osoba poznaje rzeczywiście, że masaż nie musi boleć, ale ma efekty, bo głowa odpoczywa, bo poznajemy i my poznajemy ciało, ale i osoba ma kontakt ze swoim ciałem, w końcu czuje, tak, że ma napięte nawet mięśnie całe na dłoni. Jak przyjemny jest masaż dłoni. Bardzo często moi klienci są wzruszeni wręcz po dokładnym masażu dłoni. Masaż stóp, które nas noszą, które noszą cały ciężar, tak? Wbierają wszystkie toksyny i zatrzymują wiele rzeczy, które z refleksologicznego punktu widzenia stanowią o naszym całym tak naprawdę organizmie. I dopiero taka holistyczna wiedza pozwoli Wam dobrać odpowiednią technikę. Ale sprawdzajcie to, pytajcie się cały czas, nawet podczas masażu, czy nie za mocno. Jeżeli osoba mówi, że nic nie czuje, chce mocniej, a Wy widzicie po ciele, bo to naprawdę widać, to czuć, kiedy ono się zamyka, kiedy są od razu odruchy tej osoby, ale ona się nauczyła, bo ktoś ją kiedyś nauczył, bo jakiś terapeuta czy ktokolwiek nauczył tą osobę, że to musi boleć.
I ona bardzo często wraca, bo ten ból cały czas się pojawia. Czyli tak naprawdę nie pomagacie, pomagacie jej tylko w tym momencie masażu, a to nie o to chodzi. Masaż ma pomóc na dłużej, tak? Oczywiście do tego powinny być dołączone jakieś ćwiczenia, dieta, dbałość o siebie, o ciało, ale świadomość swojego ciała jest bardzo ważna. I też musicie wiedzieć, że nie każdy chce ją mieć. Nie każdy chce mieć świadomość swojego ciała. Ludzie się odłączają, wy macie robić swoje, tak? I oni potem wstają i idą dalej. Ale właśnie kontakt ze swoim ciałem, to holistyczne podejście i ta świadomość dopiero wtedy tak naprawdę osobom pomaga. Potrenujcie sobie, poćwiczcie. Jeżeli jesteście terapeutami, fizjoterapeutami, nie lubicie masować, bo macie prawo nie lubić. Jeżeli macie osobę, która naprawdę jest mocno spięta i przykurczona, wyślijcie ją najpierw do masażysty. Dopiero masaż, który otworzy ciało, który rozluźni mięśnie, który te sklejki wszystkie troszkę porozdziela, który spowoduje, że to ciało w ogóle przyzwyczai się do tego dotyku i powolutku do coraz mocniejszego wejścia głębiej, będzie dla Was o wiele łatwiejszą pracą, bo naprawdę wtedy tej osobie pomożecie i ona od razu poczuje efekt. Jeżeli jesteście masażystami, wykonujecie tylko masaże klasyczne, masaże relaksacyjne, odprężające czy pielęgnacyjne i widzicie, że ta osoba po którymś masażu ciągle jest spięta, wyślijcie ją właśnie do fizjoterapeuty, bo przygotowujecie właściwie tą osobę do tego, żeby poszła na jakieś techniki bardziej sprawdzone, terapeutyczne. Współpracujmy ze sobą. Niech masaż z terapią połączony, tak? Nie rozdzielajcie tego, tak? Nie uznawajcie wyższości tego nad tym, tak? Czy tego nad tym, nie. Bo tutaj decyduje o tym ciało i wasza wiedza, poziom waszej wiedzy. Czy jesteście w stanie połączyć te techniki i terapię, fizjoterapię i masaż? Czy możecie powspółpracować z osobami tak, żeby pomóc, tak? Bardzo często też wysyłam na pilates, czy pokazuję różne ćwiczenia. Bardzo często osobom, które mają strasznie przykurczone mięśnie, potrzebne jest rozciąganie, tak? Więc dobierzcie techniki, które macie do osoby, nie róbcie niczego na siłę. Nie sugerujcie się tym, że kilka razy zrobiliście tak i to pomogło, bo za 101 razem wcale może nie pomóc. I jesteście często wtedy zdziwieni, no jak to pani nie pomogło? No ktoś zadzwoni z pretensjami, ale to wszystkim pomaga. Ale ja nie jestem wszystkim i każdy jest inny, uwierzcie. Każde ciało jest inne, każde ciało ma inną historię. Każde ciało lubi być w inny sposób dotykane i traktowane. Podobnie z prędkością masażu, z głębokością, tak?
i z długością tego masażu. Pytajcie się klientów, tak naprawdę to te ciało Was edukuje, to ono mówi, co powinniście wykonać, co powinniście zrobić. Nie sugerować się tylko technikami, które nauczyliście się na pamięć i jedziecie wszystkim tak samo. Bo nawet jeżeli 80% to pomoże, to tym 20% nie. Jeżeli chcecie wszystkim pomóc, to też nie zawsze możecie oczywiście, ale możecie podać im, wyedukować ich i podać im inną poradę. Możecie też zrobić sobie dodatkowe szkolenia i tak, żeby tym osobom bardziej pomóc. Każdy masaż pomaga. A czasami masaż dużo bardziej pomaga niż fizjoterapia, dlatego że w dzisiejszych czasach wszyscy są strasznie zestresowani, a stres napina wszystkie mięśnie. Dodatkowo pogoda, jesień, zima, która też spina mięśnie. To masaż ciepłym olejem, czy gorącą czekoladą, gorącymi kamieniami, uwierzcie mi, że więcej zrobi często dobrego niż mocny, silny masaż tkanek głębokich czy punktów spustowych. Zauważcie to, weźcie pod uwagę również właśnie porę roku, to jaką ta osoba wykonuje pracę, jak wygląda i jaki jest jej stan ciała. Nie zrobicie mocnego masażu na przykład osobie, która ma skłonności do siniaków i żylaków. Ona też może o tym nie wiedzieć, dlatego musicie tę osobę poznać, żeby wiedzieć, co dalej robić. Życzę Wam, kochani, dobrej praktyki, życzę Wam dobrych szkoleń, które dopasujecie do klienta, tak? Nie róbcie tak, że techniki do każdego klienta stosujecie, dostosujcie klienta do Waszych technik, tak? Czyli jego ciało, bo jego wiedza niekoniecznie on musi wiedzieć, nie oczekujcie, że on od razu wie, co chce. On wie, co miał, mówi, co mu pomogło, ale to Wy edukujcie tą osobę, żeby ona Wam zaufała i żebyście pomogli jej na dłużej. Taka jest po prostu moja teza i moja praktyka. Życzę Wam swoich teorii. Podzielcie się, jakie jest Wasze doświadczenie z tej pracy, co chcielibyście wiedzieć, może macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania. Zapraszam Was też na szkolenia i do prowadzenia dyskusji i dialogów. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę pięknego dnia. Pa!